Heja kochani, jak dobrze wiecie, wylądowałam z synkiem w szpitalu na zapaleniu płuc. No i oczywiście bardzo mi się nudziło, także wzięłam sobie mandalkę. Ta Maryjka bardzo chodziła za mną już dłuższy czas, chciałam sobie ją wykleić. E, w bardzo dużych ilościach ostatnio się sprzedaje. Także pomyślałam sobie, to wykleję i ja, skoro jest taka mega wyjątkowa. Bo powiem Wam szczerze, że ludzie biorą po paręnaście sztuk, widocznie na jakieś tam pracownie sobie biorą i patrzę, że nawet i wracają, ewentualnie podejrzewam, że i sprzedają taki obraz. Także ja również postanowiłam wykleić tą mandalkę, bo jest przecudowna. No zobaczcie sami, jak pięknie się prezentuje. Bardzo przyjemnie się ją wyklejało, nie powiem, bo szybko poszło, ale zdecydowałam się na mandalkę, bo ma pięknie połyskujące diamenty. E, także efekt jest naprawdę super. Zaraz sami zobaczycie, jak pięknie wyszło. Właśnie przed Wami efekt końcowy. Patrzcie i podziwiajcie, no czy nie jest cudowna? Jest cudowna. Ja po prostu już niedługo ją oprawię i powieszę, ewentualnie wręczę jakiejś bliskiej osobie.